Yo, siemaneczko, z tej strony UFO. Hihihi. Znowu robimy eksperymenty na Treasure.
Poprawna odpowiedź na pytanie
Nic. Ha ha ha. Ha ha ha.
Bolonia we Włoszech.
Ha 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 ha.
Założono w 1088 roku, a wśród absolwentów byli m.in.
Ha, UFO atakuje.
Mikołaj Kopernik, Dante Alighieri.
Ja gram w Brawl Stars na swoim UFO domu. UFO.
Emil.
Też mogę powiedzieć więcej. Dziękuję bardzo.
A masz.
Proszę o brawa dla Bardzo dziękuję.
Okej, to ja. Haha.
W eliminacjach przydają się różne umiejętności, ale najważniejszy jest refleks.
Tak jak Paweł Malinowski udaje swoje UFO.
Czytam zadanie.
Treasure X.
Połącz wyrażenia z ich znaczeniami w kolejności: sztuczny język, sztuczne ognie, sztuczne oddychanie, sztuczne zapłodnienie.
A masz, a masz, a masz, a masz.
A. Inseminacja, B. Usta, usta, C. Fajerwerki, D. Esperanto.
Na dwa hity.
Powinno to wyglądać tak. Najpierw Esperanto, potem fajerwerki, potem usta, usta, na końcu inseminacja. Kto zaznaczył taką kolejność? A kto był najszybszy? Adam Dmoch. Brawo! Gratuluję. Chodź tutaj, brawo.
A macie. Już po was. Uuu. To ja dwa odcinki nagrałem jako UFO. Kosmita UFO.
Doktorat nauk leśnych Adam Dmoch z Piastowa jest urzędnikiem i ornitologiem.
Masz. Uuu. A masz boss?
Czyli z wykształcenia jesteś ornitologiem, doktorem.
Bossa trudno pokonać jako arystokruk.
Z wykształcenia jestem leśnikiem.
Elo.
Leśnikiem specjalizowałem się w ornitologii.
A masz, a masz, a masz. I uciekamy, uciekamy.
Czyli leśnik ornitolog, mogę tak powiedzieć? Można tak powiedzieć. A pierwszym twój doktorski było co?
No i wiem, że zdjąłem ten trening. Ale polecam.
Ekologiczne podstawy ochrony cietrzewia w Kotlinie Biebrzackiej.
Kruk jest nawet niezły, niezły.
Tak to brzmiało. Cietrzewi. Tak wygląda cietrzew.
Nie chciałam.
Takiej kości
Nie chcę grać nią za to.
samiec jest czarny, samica jest pstrokata.
Ale chcę.
Wszystkim kojarzy się raczej z tym, że bardzo w swój sposób wiosną tokuje.
Wypróbujemy wszystkie postacie po kolei. Łącznie od Shelly.
To są takie gromady.
Skina.
Niestety jest to widok coraz rzadszy, bo cietrzew jest gatunkiem ginącym.
Niestety musimy po skinów. Bo mam skiny.
A powiedzenie zacietrzewić się?
Dlatego miałem taki plan odcinków.
Często? Tak. Samce, kiedy tokują, one walczą o dominującą pozycję na tokowisku.
Oh my god.
I to rzeczywiście wtedy czasami, jeśli jeden walczy z gatunkiem drugiego, to ciało wielokrotnie przepychane, czasami kula się sypie.
Pum i pum i pum. Słaba. Ale musimy wszystkich pokonać.
Nie są to jakieś szału walki, ale rzeczywiście cietrzew potrafi się mocno zacietrzewić.
Tych dwóch mamy już z głowy. Tego gościa wystarczy Hadzia. I pum, i pum.
Musi pokazać się Przed
Raczej tych dwóch.
ostatecznie wybiera
Pum i pum.
Fantastycznie.
Czekajcie, to nie było takie pum, pum.
Adamie, jeśli powiesz pytanie, że jesteś gotów do gry, chętnie przeczytam pierwszy.
Jak myślicie? To było moje pum.
Bardzo proszę. Zaczynamy, bądź się bądź pewnego. Oto pytanie. Która z wymienionych to tak zwana kawa z prądem? Kawa po irlandzku, czy espresso, czy flat white, czy cappuccino?
Bum.
Z pewnością espresso i cappuccino jest bez prądu, czyli bez alkoholu. A flat white jest z mlekiem. Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A. Kawa po irlandzku.
Proszę bardzo. Ostatecznie to poprawna odpowiedź. Bardzo się cieszę.
A nie ciesz się tak bardzo, bo to pierwsza odpowiedź.
Do kawy po irlandzku dodaje się whisky, albo jak niektórzy mówią, do whisky dodaje się kawy trochę. No w każdym razie chodzi o kawę po irlandzku. Adamie, 500 zł masz, a to pytanie za 1000. 1 października 2018 roku zniesiono obowiązek wożenia przez kierowców, no właśnie, apteczki, nośnik, dokumenta, czy prawa jazdy, czy dowodu rejestracyjnego PESEL.
No, bo to strzeli. No bo strzeli słabka.
1 października 2018.
Ale ta mnie tak zdana, więc po co sprawdzać?
Masz prawo jazdy? Jesteś kierowcą?
Po co sprawdzać?
Coś mi się tam obiło uszy.
Shelly sprawdzona. Teraz Nita.
Mówię, że jest obecny w
Okej, otwieramy to.